Witajcie na kanale z Wędkarskiego Pudełka. Przedzieram się przez zarośla w drodze nad wodę. Trzymajcie za mnie kciuki, bo lekko nie jest. A jeszcze kawałek drogi mi został. E, dzisiaj chcę zapolować na okonie, na lekko, ale będę też... Wow, coś się tutaj zahaczyłem. Będę też starał się wypatrywać innych ryb drapieżnych. Mam szansę spotkać tutaj chociażby klenie, bolenie, może jakiś szczupak się pojawi. To jest podgórska rzeka, ta rzeka, nad którą zmierzam. Tutaj w zasadzie wszystkiego można się spodziewać. Lubię takie wody, obfitują wędkarskie wypady na takie łowiska w przygody, w niespodzianki. O to właśnie chodzi w spinningu. No i co, kochani, mnóstwo różnych przynęt ze sobą zabieram. Zarówno przynęty miękkie, jak i twarde. Mam ze sobą twitche, mam ze sobą różne ripperki, imitacje gumowych raków, pijawek. Mam w czym wybierać. Mam nawet przynęty powierzchniowe, woblery powierzchniowe. Także będę dzisiaj no, starał się dopasować do tego, co zastanę nad wodą. Woda po burzach, które miały miejsce jakiś czas temu, już zdążyła dojść do siebie. W sam raz do łowienia. Dobra, muszę się rozejrzeć na poważnie i szukać ścieżki dojścia nad wodę. Do zobaczenia już pewnie nad brzegiem rzeki. No w końcu. Razem z jakimś zielskiem ciągnę tego potwora. No słuchajcie, jakby nie było, z powierzchni złowiony taki oto okaz. Już cię wyczepiamy. To nie wiem, czy tu powinienem dłużej siedzieć. A może jest coś większego. Aj, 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 aj. Kurczę, no może w końcu trafi.
A jednak. O proszę. Ciekawostka. Tak jak widzicie, na moją przynętę powierzchniową, na mojego walk doga skusił się niewielki kleń. Sporo większy tutaj za nim pływał, no ale mniejszy był szybszy z tego co widać. No deczko lepszy rybek, czy po prostu waleczniejszy? Po prostu waleczniejszy. Ale kolejny kleń, cieszę się. Kolejny kleń się skusił na mojego topwatera. Fajnie te brania wyglądają, dosyć agresywne. Sama przyjemność. Mimo że ryby niewielkie, to przyjemność złowienia jest naprawdę mega. Tak czułem, że tu będziecie stały. Całkiem niezły okonek. Średniaczek fajny. Taki oto. Taki oto okuń, a wziął na ripperka perłowego od Perch Profesora. No cóż, do podbieraka z nim i sprawdzimy, czy jeszcze jakiś kolega tutaj pomieszkuje. A, było branie. Kurczę, spudłowałem. Siedzi. Wow. Nieco mniejszy, ale nie ma co wybrzydzać. Fajnie, że biorą. Również ripperek. E, chyba Flucky Shad się nazywa. Od Perch Profesora. Okoń do podbieraka, ripperek na haku poprawiony i lecimy dalej z tematem. I mam nadzieję, że się uda mi pobawić fajnie tutaj.
Zaraz popróbujemy też innych przynęt. Będziemy zmieniać pracę tych przynęt. Będziemy zmieniać ich kolory, będziemy kombinować. Dobrze obłowimy tę miejscówkę, tego jestem pewien. Jestem pewien, że warto to zrobić. No słuchajcie, aktualnie temat taki, pięciocentymetrowy raczek, herbaciany kolor, Perch Professor nadal, hak offsetowy, niewielka czeburaszka, pewnie z półtorej grama. No i spróbujemy w tych samych miejscach. A jak nie raczek, to zaraz pijawa. No jeszcze parę rzutów wypadałoby mi tu zrobić. Póki co to jakieś dziadostwo wyłowiłem z dna. No jeszcze tutaj w akcie eksperymentu pijawa na trzygramowej główce. siedem i pół centymetra pijawki. Także przynęta niewielka, przynęta skora do ruchu, niewielkie podszarpnięcia szczytówką i w wodzie robi naprawdę cuda. Ciekawe, czy te cuda podziałają na okonie. Przy dnie, przy dnie ją prowadzę. Tuż przy zaczepach. No niestety bez brania. Słuchajcie, jest okoń razem z zielskiem od razu. W takiej sałatce bym powiedział. Nie za wielki. Na Twitcha złowiony. Twitch z Aliexpress, tani jak barszcz, a bardzo ładnie chodzi w wodzie. No spokojnie, spokojnie, spokojnie. Taki okonek. Ty od razu do wody. No słuchajcie, okoni nie było tyle, ile bym chciał, ile bym sobie życzył, ile bym się spodziewał. A może były, tylko nie chciały już brać, nie wiem. Dwa złowiłem, jestem zadowolony. Ta miejscówka na pewno wymaga odwiedzenia w przyszłości. Tymczasem rzućmy okiem na rybki i wypuśćmy je, a później idziemy dalej i szukamy oczywiście ryb dalej.
Oj, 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 byłem to tu, to tam. Niestety poza jakimiś niewielkimi okonkami niczego nie trafiłem. Spotkałem kilku wędkarzy. Wszyscy narzekali na brak brań. Wietrzysko do tego dokucza i nie słabnie niestety. Zdecydowałem się wrócić tam, gdzie e, trafiłem okonki na powierzchniową przynętę. No i może jeszcze ten wiatr troszkę, troszkę się uspokoi, to coś bym podłubał. Trzymajcie kciuki. Proszę bardzo. No, słuchajcie. Fajnie, sympatycznie. No w końcu, w końcu, w końcu coś sensownego. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Ładny klenik, znaczy ładny, no. Okaz to nie jest, ale jak na dzisiejsze warunki. Całkiem sympatyczny, zobaczcie sami. Kolejny klenik, malutki tym razem. Zgarnął mojego walk doga. No, woda cieplutka, także będą e, ochoczo wychodzić do powierzchni. Dzisiaj i tak te brania nie są tak e, częste i agresywne, jak mogłyby być. Coś jest nie tak, coś jest na rzeczy, ale cieszę się, że od czasu do czasu coś udaje się skusić na moją przynętę. Oj, miałeś apetyt, miałeś. Oj, tyś to się zapiął nie za specjalnie fajnie. A już cię uwalniam.
Hopsa. Nie wyrywaj się, ja cię wypuszczę, tylko ty mnie tutaj nie kolczykuj, tak jak ja ciebie. No słuchajcie, ja już zmierzam powoli w kierunku samochodu. Wypad dobiega końca, wypad zaliczony na plus. Kilka rybek trafiłem, lekko nie było, to powiedzmy sobie jasno. Mam nadzieję, że jeszcze tutaj wrócę i wtedy ryby będą bardziej skore do współpracy, zwłaszcza na dobre średniaki okoni. Na to liczyłem. Tylko dwa takie sensowne okonki dzisiaj trafiłem. Cieszę się natomiast, że poczyniłem pierwsze owocne próby w tym roku z woblerami typu Walk the Dog. Dawnymi laty łowiłem przede wszystkim na zbiornikach zaporowych szczupaki i okonie na tego typu woblery. Kilka razy na rzece złowiłem jakieś tam biedne kleniki i miałem branie potężnego bolenia, ale później dalszego łowienia tymi woblerami zaniechałem zupełnie niesłusznie. W tym roku no, będę nimi łowił więcej, to jest na sto procent pewne, bardzo, bardzo przyjemne i przede wszystkim widowiskowe, emocjonujące łowienie. Jeżeli film się Wam podobał, zostawcie łapę w górę. Jeżeli macie jakieś pytania, dajcie o nich znać w komentarzach pod filmem. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie z Wędkarskiego Pudełka, no to koniecznie to zmieńcie, zjedźcie teraz na dół, kliknijcie przycisk subskrypcji i dzwoneczek i wtedy będą Wam pokazywały się powiadomienia o nowych filmach, a ja te publikuję regularnie, co tydzień w piątek o godzinie dwudziestej. Jeżeli macie ochotę wesprzeć to, co robię, wesprzeć rozwój z Wędkarskiego Pudełka, macie taką możliwość. Wystarczy zjechać do opisu filmu lub do komentarza pod filmem i tam podlinkowuję platformę Buy Coffee To. Za każdą postawioną mi wirtualną kawę bardzo gorąco dziękuję. To przyczynia się do wzrostu moich możliwości. Mogę inwestować w sprzęt do nagrywania, jeździć coraz dalej i coraz częściej nad wodę. Dajcie znać, jak idzie Wam nad wodą. Mam nadzieję, że idzie jak najlepiej. Życzę Wam połamania kija i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Hej!